Witam bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, dzisiaj jest sobota. Dochodzi godzina czternasta, zaraz zamykamy sklep. Słuchajcie, co tu się dzisiaj działo. Ja byłem sam, bo tak, Laska pojechał na zawody wędkarskie. E, towarzysz Gugała w ogóle gdzieś wypierdzielił łowić pstrągi w ogóle na jakąś, kurczę, Islandu, Islandii, nie wiem, gdzieś tam w ogóle. Wszyscy gdzieś pojechali. No i tak się tutaj dzisiaj panoszyłem razem z Piotrkiem! Piotrek! Chodź, Piotruś! Chodź, Piotrek! Z Piotrkiem, tak. Panoszyliśmy się tutaj we dwóch, roboty cała masa, ludzi y, tłum. I no i tak stwierdziłem, bo o czternastej przyjeżdża mój brat i jedziemy na, y, do, ma-, do naszej mamy ogólnie tam na, no ogólnie takie rodzinne sprawy, obiad i tak dalej, no wiesz, tak czasami trzeba. Tak więc Piotrek! Tak, więc szybko muszę jeszcze nagrać dla was film. Chodź, Piotruś, chodź. Film nagrywamy, Piotrek.
No to nagrywaj, ty, ja mam tyle, ja mam tyle roboty.
Nie, Piotrek, chodź, nie! Ja wiem, ty masz zawsze roboty.
Nie, no.
Załóż okulary, pokaż, jak parują. No, ja śmieję się.
Nie, przed komputerem, nie, nic nie roboty.
Bo tak, Piotrek, co, bo zobacz, bo to jest teraz najważniejsze, słuchajcie. Przyszły nowe imperatory, przyszły nowe imperatory, głęboko i płytko schodzące, zaraz wam o tym opowiem, ale Piotrek jest nam potrzebny, ponieważ są wędki w super mega zajebistych cenach. Piotrek zrobił takie ceny, że ja mówię, nie no, powariował chłop, powariował, ale przeceny są okrutne, ale dla nas, dla, dla was są zajebiste.
No przeceny są olbrzymie.
Tutaj stoją trzy wędeczki, Piotrek. Łap za pierwszą z brzegu, przyginamy, patrzymy, co to jest.
Uerbenik.
Uerbenik, pokaż tego erbenika. To jest jednoskład czy dwuskład? I no i dawaj do góry.
Dwuskład.
Sandaczóweczka, moi drodzy, elegancka sandaczówka. Długość, yy, o, Piotrek ma okulary, bo ja zapomniałem w domu, zostawiłem oczywiście. dwa dwadzieścia podejrzewam do
Dobra. Dwumetrowa, yy, siedem dwadzieścia cztery.
siedem dwadzieścia cztery. Elegancka sandaczówka. Jezu, Piotr, Piotrek, bo mi zęby wybijesz, poczekaj.
Nie, spokojnie. Nic ci nie wybije.
Słuchajcie, elegancka sandaczówka, cena, cena była za nią, yy, niech ja tu spojrzę, poczekaj, która to jest, yy, to jest ta. Było dwieście trzydzieści dziewięć, sto czterdzieści pięć złotych. Moi drodzy, to jest, nie znajdziecie takiej drugiej wędki. Naprawdę sztosik. Następna. I następna wędka, moi drodzy, to jest dla tych, którzy by sobie chcieli kupić taniego jednoskłada. Piotrek patrzy i nie, on nie wierzy w ogóle. On ma znowu zaparowane okulary. Co tam się, Piotrek, stało?
Metr osiemdziesiąt do trzydziestu.
Metr osiemdziesiąt do trzydziestu, szybka, cięta sandaczówka. Wiecie, jak to jest. Wędkarze się dzielą na tych, którzy mają dwuskładowe wędki, takie jak wszyscy, i ci, którzy mają jednoskładowe wędki. Zawsze tak się wydaje, że te jednoskłady to są drogie wędki, takie, wiecie, dla takiej elity prawie, że co nie. A tutaj ten jedno, <laughs> jednoskład kosztuje do trzydziestu gram. Moi drodzy, kosztował dwieście trzydzieści dziewięć, kosztuje sto czterdzieści pięć. czterdzieści procent promocji na niego prawie jest. Po prostu szok i niedowierzanie.
dwa pięćdziesiąt jeden.
dwa pięćdziesiąt jeden S G, S G dwa, tak?
Sowecz. Tak.
Przygnijmy, Piotrek. Przy... Poczekaj, przygnijmy. Inaczej. Piotrek, powiedz, na co ta wędka by była? Na co ty byś nią łowił? Do ilu ona jest gramów? Powiedz.
Do czternastu.
Do czternastu.
Do czternastu.
Co byś łowił tą wędką?
No, koniki. Można spokojnie.
To, to, opowiedz mi, Piotrek, o niej. Co ty o tym sądzisz?
Ja ci nie opowiem, bo ja mam inny kij.
No to ja też mam inny kij, ale co tym kijem byś łowił?
Okoniki bym łapał.
No, można by, można by. Na okoniki są lepsze wędeczki, ale to jest idealna wędka, moi drodzy, na teraz na klenie.
Ale...
To jest piękna klenióweczka, jazióweczka do czternastu gramów.
A naklenia tak.
Pięknie się, pięknie się yy, tutaj gnie, paraboliczna praca. Ale moi drodzy, jak przyjdzie sieczka, przyjdzie sieczka w tych ciepłych miesiącach, to taką wędeczkę możecie sobie spokojnie używać do łowienia boleni, moi drodzy, na malutkie przynęty. No i ta wędka kosztuje o zgrozo
dwieście dwadzieścia dziewięć złotych, czterdzieści dwa procent upustu.
czterdzieści dwa procent rabatu jest na to, czterysta prawie kosztowała wcześniej. Tak więc jest okazja. Daję Wam linka pod spodem do tych wszystkich naszych wyprzedaży, do tej akcji Super Sale, to sobie jeszcze zerknijcie. A teraz przejdźmy do imperatorów. Piotrek, to już możesz, już Ci nie przeszkadzam, tak.
Ja sobie
Bo musiałem Cię wziąć do tych przygięć, wiesz.
Dobra, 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 spokojnie.
No, bo jak to sam se przygnę, nie przygnę. No dobra. One tu są. One tu są, ale to weźmiemy dla porównania najpierw zwykłego imperatora, bo przypominam, że zwykłe imperatory też są, proszę bardzo. Zwykły, klasyczny imperator, który złowił nie tylko mi, nie tylko Adasiowi, nie tylko Gugale i Lasce, ale już całej masę, całej masie y, wędkarzy, którzy łowią w Wiśle, w Bugu, Narwi, całą masę pięknych ryb, pięknych boleni, pięknych sumów, pięknych szczupaków. Do tej pory sześciocentymetrowy, dwadzieścia trzy gramy, schodzący do, no tak do trzech metrów średnio, co nie? Klasyk. To jest klasyk. A co tutaj się narobiło? Co ten Adaś nam porobił? Słuchajcie, nowy imperator, większy imperator, siedem przecinek dwa centymetra do trzech metrów. Czyli to już jest większa baryła na większe sumki, na większe szczupaki. Czy będzie brał na to boleń? Powiem Wam tak. Znając bolenie, to myślę, że będzie również na to brał. Oczywiście może większa szansa będzie na tego sześciocentymetrowego. Ale no jest ten wobler w większym rozmiarze. I teraz kolejna niespodzianka, bo ten model schodził do trzech metrów, ale ten model, zobaczcie, też siedem przecinek dwa centymetra, Schodzi do sześciu metrów. Moi drodzy, to już jest, można powiedzieć, klasyczna baryła do trola. I można sobie tym zatrolować w jeziorze, za szczupakiem, za sandaczem, za sumkiem, w zbiorniku zaporowym. Ale na przykład, znacie, w Piękowie jest, jest ta złamana główka, co nie? I jest ten warkocz. Wiecie, jaka tam jest głębokość. Ona się waha tam między siedem a sześć metrów zazwyczaj, prawda? No i jest ta, i ciężko tam jest, tam do czym można dotrzeć? Można tam dotrzeć ciężkimi cykadami. Bo takich cykad też mamy duży wybór, po to właśnie tak ciężkie cykady Adaś porobił. Gdzie są te cykady? A, sprzedały się wszystkie. A nie, jest tu jeszcze jakieś ostatnie zostały tutaj z tych. Jakieś ostatnie e, turbopłocie cykadowe. No ale tych cięższych, no widzę, to Adaś musi podorabiać. Kurde, ale no wyobraźcie sobie ten szczyt tej, tej złamanej główki i ten zapierdzielający warkocz. I tam te zawsze bolenie się przewracają tam w tym warkoczu. Ciężkie są do wyjęcia, by wypadało tam zaorać troszeczkę głębiej. No i tak, no i stoimy tak, tu mamy brzeg, tu zapierdziela Wisła. Yy, Wiadomo, że są kamienie, można tego woblera urwać. Co robimy? Oczko sobie odginamy tem, te, te, temu misiu, aby on odbijał na wodę, prawda? Rzucamy w poprzek, do, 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 schodzi, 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 schodzi w tą rynnę, po tej rynnie przeciągamy. On się nie wbija w brzeg, bo ma odgięte oczko i łowimy piękną rybę. No kurna, no przepis na sukces taki, że sam jestem pod wrażeniem normalnie. No. Tak więc, yy, moi drodzy, kurde, no cieszę się mega. Następna rzecz, a tylko jak to mówią, wszystko ma, wszystko ma swoje plusy dodatnie i plusy ujemne. No plusem ujemnym niestety, tych kolorów chyba jest więcej, może jeszcze jest jedna krateczka z tymi woblerami, ale niestety Adaś zrobił niesamowitą, powalającą ilość y, tych dużych y, imperatorów, sześćdziesiąt sztuk, czyli pewnie trzydzieści płytko schodzących i trzydzieści głęboko schodzących. No mam nadzieję, że y, nam coś niedługo dowiezie, bo chyba trzeba będzie pojechać, sprawdzić, co on w tej piwnicy robi. Czy on faktycznie struga te woblery, czy on tam siedzi i, i, i nie wiem, no kurczę, i, i gra na, na, nie wiem, na P S pięć czy tam czymś innym, w FIFA, czy no już momentami nie wiem. Przecież imperatory pięciocentymetrowe, wszyscy na to czekają, a ich nie ma, kurde. A już bym się z chęcią z tym przeszedł nad wodę, zobaczył, jak to chodzi, jak to pracuje. No. No i fajnie. Fajnie, jestem mega podjarany, bo jest przepiękna pogoda. Kurczę, no to to jest po prostu, aż chce się żyć, aż się człowiek tak jara tym wszystkim, że zaraz będzie chodził na ryby. No kurde. Bailando po prostu. Bailando.
Fantastico. Zero deszczu. No baja, moi drodzy, baja. O. No i widzicie, i tym się tak się cieszę. Jutro też jest piękna pogoda, yy, ale jutro no, na rybki to nie, na patrol chyba się przelecę z chłopakami i tak, a na jakieś rybki to może w tygodniu i tak ogólnie. No i, i mam zajebisty humor. Mam nadzieję, że wy też, bo zaczynamy weekend. A to na dzisiaj wszystko. Trzymajcie się. Elo.